Jak wyglądam?
Jak gówno.
Odwróć się. Hej, witam was w tym odcinku i chodzi o to, że jak po miniaturce wiecie lub z mojego Instagrama, to się wam wyświetla, o co chodzi mniej więcej. Hej, witam serdecznie moich widzów i widzicie to pewnie Instastory, bo chciałem zaktualizować film, że Jan Stron nie istnieje i mam ku temu nowe dowody. Film jest montowany na jutro, ale pokażę wam kilka aspektów, które to udowadniają. I patrzcie, mam kolejny dowód, by ku temu tak myśleć. Tutaj mamy na przykład odczytaj wiadomość. To jest taki znaczek i ukazuje się nam głos, który używa podobno Jan Stron i jest on prawdziwy. Posłuchajcie.
CastKuba2006 powiedział, a, debil.
Czy to przypadek? Nie sądzę. Czekajcie do jutra, a zaskoczycie się. Chodzi głównie mierze o to, że Jan Stron istnieje, ale nie istnieje. Co?
Co? Impossible. Perhaps the archives are incomplete.
Chodzi o to mniej więcej, że Jan Stron istnieje, a nie istnieje. Wiecie, o co chodzi? Bo swego czasu Jan Stron wysłał mi tę wiadomość.
CastKubo klon kamerzysty zaczyna robić potężny problem.
I jeszcze była taka też sytuacja na live Rudego Kota, że tam sobie on gadał bodajże na przystanku autobusowym, a ja do niego pisałem. W sensie, jak macie czat na żywo, to wiecie, to na przykład piszesz i nagrywający może to widzieć. I padło takie pytanie, kim był ten dziadzio i tak dalej, i czy Jan Stron istnieje, i uzyskałem wtedy taką odpowiedź.
Coś z tym zrobić. Nie jest... Wybacz, CastKuba, że zmyśliłem, że Jan Stron jest moim dziadkiem. To był mój kolega. <coughs> No. Był moim kolegą, nie był moim dziadkiem.
Impossible.
A więc ogólnie podejrzewam, bo Jan Stron używał rzekomo Google Tłumacza, ale niby jego prawdziwy głos został użyty raz w wiadomości i tak dalej, ale jednak niestety okazało się, albo na szczęście, bo Jan Stron istnieje, ale nie istnieje. Chodzi o to, że na pewno nie ma takiego głosu i nie wygląda w taki sposób, tylko no wygląda jakoś inaczej na pewno. Jan Stron to jest taki staruszek, ale na pewno nie jest Jan Stron.
I na pewno jest jakoś tam z Rudym Kotem spokrewniony, ale na pewno nie jest właśnie tym aktorem, co tutaj mam. W sensie Jan Stron istnieje, ale podobno to nie jest taki dziadek, co raz było go widać. Tylko to jest taki młody chłopak, kolega Rudego Kota. Macie tutaj urywek.
Jan Stron! Jan Stron, tak.
Jan Strong.
Jesteś Janem Stronem?
Mhm.
Powiedz, siema, to ja Jan Stron.
Ja dole.
Chciałem jeszcze napomknąć, że mam nadzieję, że wam się film spodobał. Chciałem pozdrowić Ajzmana, bo ostatnio oglądałem taki ciekawy film, tutaj się wam wyświetla, taki ciekawy tu. I strasznie przyjemnie mi się go oglądało. Ajzman, props dla ciebie, pozdrawiam jeszcze raz. Już raz napisałem komentarz, ale pozdrawiam cię jeszcze raz. To samo wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia i cześć. Dla niewtajemniczonych, kim jest w ogóle Jan Stron, jest to dziadek Rudego Kota. To w sumie wszystko jest jeszcze, jakby to powiedzieć, sugar daddy lesbie bicepsa?
Jestem sugar, sugar daddy, no i noszę daddy shoes. A pod moją rezydencją stoi bardzo drogi wóz.